Witajcie w kolejnym odcinku okienkowych podcastów. Dziś przedstawiamy Wam kolejnego naszego wolontariusza, w zasadzie wolontariuszkę, naszą Anię. Aniu, powiedz, czym zajmujesz się w okienku albo może inaczej, jak trafiłaś do okienka?
Do okienka trafiłam przez stronę internetową Facebook, znaną wszystkim nam, gdzie się ukazała mi ikonka okienka dla królików i gryzoni ratujące. I tak to się zaczęła moja przygoda z okienkiem. Pepcio
Czyli jednak Pepcio. <laughs>
<laughs> był tym pierwszym królikiem, który zwrócił moją uwagę.
Mhm. Dobra, i powiedz, czy od początku jesteś z nami jako taka czynna wolontariuszka, czy jak w ogóle przebiegała ta Twoja droga, bo potem powiemy, skąd w ogóle jesteś, <laughs> więc to będzie większe zaskoczenie.
Pierwszym podopiecznym, którego wsparłam w okienku, to była Milenka obecnie, a wtedy wcześniej afirmacja.
Wcześniej afirmacja. Mhm.
Dokładnie, dostała ode mnie paczuszkę. I tak się zaczęło moje udzielanie minimalne, powoli, powoli w okienku.
Tak jest. Mhm. A czym zajmujesz się dzisiaj?
Dzisiaj jestem osobą, która wyszukuje fanty na okienkowe bazarki.
Dobra, to teraz przyznaj się skąd.
<laughs> Z Wielkiej Brytanii, 1200 kilometrów.
<laughs> Dokładnie tak. Przypominam, że mimo tego, że niektórych naprawdę dzieli od nas ogromna odległość, to są różne formy wolontariatu i Ania pokazuje, że odległość to nie problem, żadnych granic. No i tutaj generalnie nagrywamy ten odcinek właśnie z okienka, więc mimo tych 1200 <laughs> kilometrów nawet czasami z takiej odległości da się nas odwiedzić. Powiedz, jak ogólnie no, wygląda to, co robisz w okienku, bo jakby osoby, które znają okienko, które uczestniczą w naszych bazarkach, wiedzą, że te najpiękniejsze <laughs> fanty, które mamy, takie niespotykane zwykle, no to są te bazarki, które organizujesz, ale no, to też nie jest takie proste, nie? Że gdzieś tam idziesz i kupujesz 2-3 fanty i to robi bazarek. Twoje bazarki zwykle mają po kilkadziesiąt fantów, zwykle to są fanty, które no też nie są przypadkowe, tylko z wizerunkami gatunków, które mamy jako podopiecznych. Może niekoniecznie chcę, żebyś mówiła o tym, skąd te fanty znajdujesz, jakie są ich źródła, ale ogólnie jak to wygląda, ile czasu Ci to zajmuje, kiedy to robisz, no bo przecież pracujesz też zawodowo.
Fanty wyszukuję w sklepach lokalnych oraz na internecie. To jest moje główne źródło zaopatrywania w fanty.
Mhm.
Poświęcam dużo czasu swojego prywatnego na to. Czasami jest lepiej, czasami jest gorzej, dlatego te fanty w większych ilościach się pokazują na bazarkach okienkowych, czasami jest ich mniej, z racji tego, że po prostu nie ma ich aż tak dostępnych, jakbym chciała.
Nie jest to łatwe, ale wielką satysfakcję mi to sprawia. Dzielę swój czas między pracą, rodziną, swoimi zwierzętami, ale tak jak powiedziałam, dla mnie jest to mega ważne. Ja się bardzo dobrze z tym czuję. Nie żałuję żadnej chwili spędzonej w ten sposób, jak i pieniędzy na to nie żałuję wydanych.
No a dla nas jest to ogromna pomoc, bo tak naprawdę jedna taka edycja bazarku no, zabezpiecza nam na przykład właśnie opłacenie faktur od weterynarza, u fizjoterapeuty, zakup jakichś zapasów czy leków, w zależności oczywiście od tego no też jak pójdzie taki bazarek, ale no to są takie większe kwoty, które stanowią no w sumie główne u nas źródło utrzymania, bo no przypomnijmy również po raz kolejny, że nie jesteśmy organizacją, która jest dotowana w jakikolwiek sposób przez miasto, przez państwo, nie mamy żadnej zewnętrznej pomocy oprócz tego, co zbierzemy we własnym zakresie jako darowizny właśnie pochodzące tam z postów pomocowych, ze zbiórek, z bazarków. Więc no taki spory zastrzyk gotówki zawsze przydaje nam się, pomimo tego, że może się to wydawać, że te kwoty są bardzo duże, no bo czasami w sumie nie wiem, czy pamiętasz, ile była taka rekordowa edycja bazarku, chyba 25 tysięcy.
20 chyba 5 tysięcy.
No to właśnie to się wydaje, że kiedyś mieliśmy też takie zarzuty, co wy robicie z tymi pieniędzmi, przecież tyle ich jest, no a tak naprawdę 30 tysięcy to jest miesięczny koszt mniej więcej utrzymania okienka. No mamy 150 podopiecznych, mamy swój lokal, mamy sporo opłat stałych, no sam gaz i prąd kosztuje nas 5 tysięcy, czynsz plus leczenie weterynaryjne, plus fizjoterapia, plus leczenie kardiologiczne, to są naprawdę ogromne kwoty i tak naprawdę wydaje się, że właśnie takie duże kwoty, no to co wy robicie z tymi pieniędzmi? No króliki je przejadają, <laughs> taka prawda. Świnki i nasi inni podopieczni może nie tylko jadają, ale no koszty są naprawdę ogromne, więc tutaj skala tych wydatków jest też tak samo duża jak skala i ilość tych bezdomnych zwierząt, które do nas trafiają. Czy jest coś, co chciałabyś powiedzieć osobom, które zastanawiają się, czy się do tego nadają, czy w ogóle no, mogą to robić, czy nie są właśnie od nas za daleko?
<clears throat> Powiem tak, jeżeli ktoś chce pomóc, to żadna odległość nie będzie problemem. To jest raz. Dwa, można pomagać na wiele sposobów. Zostając wolontariuszem gdzieś tutaj na miejscu, w okienku. Przeszkolenie Magda zrobi.
Ewa zrobi. <laughs>
<laughs> Można wpłacać pieniądze regularnie, wybrać sobie podopiecznego wirtualnego. Kilku już takich miałam, także wiem, że to też jest super sprawa, bo się pomaga. Wpłaty można dokonywać przez internet, mieszkając nawet w Ameryce czy w Australii. To żaden problem.
Tak, mamy też takie formy jakby, no, czy PayPal, czy jakieś takie możliwości, gdzie nawet bez polskiego numeru konta można wesprzeć naszych podopiecznych, nie?
Dokładnie. Tak jak powiedziałam, no, form pomocy Jest wiele, tylko trzeba chcieć. Nie zastanawiać się, czy ja się do tego nadaję, czy nie, bo siedząc na internecie można kliknąć, wpłata pójdzie i jest super. Zawsze jakiś podopieczny z tego skorzysta i myślę, że taka właśnie <clears throat> to, co mnie motywuje, to taka satysfakcja, że nie jestem tutaj kimś, kto tylko po prostu jest. Pomagam, ja się z tym świetnie czuję, bo wiem, że to jest bardzo ważne, bo zwierzęta są zależne od nas i one się nigdzie nikomu nie pchają, to my jako ludzie wybieramy je. Część ludzi je porzuca, gdzie właśnie trafiają do takiego miejsca i czuję się zobowiązana wobec nich, żeby im pomóc.
Miałam pytać w następnym <laughs> kroku, co daje Ci wolontariat w okienku, ale w sumie trochę już o tym powiedziałaś, chyba że chcesz coś jeszcze dodać.
<clears throat> Co mi daje? No, tak jak powiedziałam, satysfakcję, że mogę pomóc, że mogę naprawiać swoją pomocą coś, co inni spierniczyli, gdzie zawiedli.
To prawda, to są zwierzaki, które zwykle zostały już w swoim życiu mocno skrzywdzone przez innych, a my staramy się odmienić ich rzeczywistość i przyszłe życie, nie?
Najmniejsze istoty. Los. Dokładnie. I no mówię, no dla mnie to jest takie mega, mega ważne, bo gdzieś tam też ten wolontariat mój pomaga mi w takim normalnym egzystowaniu, że jestem potrzebna. Nie tylko w domu, w rodzinie, bo to wiadomo, że to tak działa, ale że mogę też się spełnić gdzieś na zewnątrz.
A nam bardzo pomaga to, że Ty tak czujesz <laughs> i że pomagasz naszym podopiecznym, więc bardzo Ci dziękujemy. Nie wiem, czy chcesz coś jeszcze komuś przekazać, kto zastanawia się nad wolontariatem albo kto boi się wolontariatu.
Ja mogę tylko powiedzieć, nie ma się czego bać.
To prawda, wcale nie jesteśmy straszni, nie?
Nie, straszni, <laughs> absolutnie, jesteście super, cudowni. Z takimi ludźmi jak wy to cała przyjemność jest mieć udział w tym, co robię.
Bardzo dziękujemy. Bardzo dziękujemy i za Twoją opinię, i za całą Twoją pomoc, i za to, że właśnie jesteś gotowa nawet pokonać tak duże odległości, żeby odwiedzić nas i naszych podopiecznych. No i mamy nadzieję, że zostaniesz z nami na dłużej. Dziękujemy.
Dopóki nic mnie nie zabierze stąd, <laughs> to zostaję.
<laughs> Nie śpiesz się do tego.
<laughs> Nie, nie śpieszę się, ale dopóki będę tutaj, bo już też wiadomo, różnie w życiu może być, ale dopóki ja będę, to będę z wami.
Super, dziękujemy.
Proszę.